Hejka, hejka. Cześć kochani, to ja. Rozczuchrana, nieuczesana, ale ubrana. Mam nadzieję, że słychać mnie, ale powiem wam, że dzięki temu mogę ciszej mówić, jak młody śpi. Idę się uczesać i przyszłam sobie zrobić herbatę. I idę trochę popracować na komputerze.
Hejo, hejo, torba, zakupy, sobota, idziemy na zakupy, dużo ludzi. Muszę kupić znicze, a więc taki łączony dzisiaj będzie. I później mam zamiar jechać do mojej mamy. Dobra, idę, bo widzę, że bardzo dużo ludzi, patrząc po parkingu, to pewnie jedna kasa i będzie długa kolejka. Dobra, idziemy. Do domu, hej, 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 nagrywam drugi raz, bo okazało się, że bez głosu, więc muszę naładować swój mikrofon. Wróciłam do domu, zaczę-, zresztą zaczęłam rozładowywać. I tak, wracam do domu, walę w drzwi, kurde, nie ma drzwi, nie ma nikogo w domu. Patrzę, myślałam, że śpią. Walę, walę, potem patrzę, kluczyka w drzwiach nie ma, mówię, kurde, poszli na spacer, więc spoko, poszli na spacer, więc pokażę Wam food haul, którą część już zaczęłam rozpakowywać, ale okazało się, że się nie nagra głos, więc jeszcze raz Wam pokażę, bo dawno food haulu nie było. No więc tak, dobra, szybciutko, herbata zimowa. Hmm, hmm, hmm.
Ryż jaśminowy, mąka, bo dzisiaj robiłam naleśniki, zabrakło mi mąki, już nie mam, torba musu. Ojejku, ojejku, ojejku. Coś na szybko. Mój ulubiony chlebek ze sezamem, miks sałat, passata, jabłuszka, jesień, nie wiem, lizaczki, dwa takie same, żeby nie było kłótni. Makaron, bułka, zestaw surówek, uwielbiam tą, reszta jak dla mnie jest mało zjadalna, no ale dobra. Kilka cukierasków, takie słomki. Mm, margarynę, kiełbę. Szybko, bo oni już tu idą, jajka, wzięłam teraz elki, mam nadzieję, że będą lepsze, bo ostatnio miały jakiś dziwny kolor. Nieapetyczne były. Trzy mozzarelki. Trzy. I trzy. No już, dobra, daj mi posiedzieć.
Bambi.
No hej, kolejnego dnia, hej. E, wczoraj nie pożegnałam, dzisiaj już jest kolejny dzień. W sumie trzeci dzień takiego <clears throat> nagrywania. Miałam się umalować i tak potem lekcje, tak dalej, i tak dalej, że już mi się nie chce. Nie chce mi się i luz. E, wczorajszy haul, food haul trochę śmieszny wyszedł, bo część była mówiona, druga część nie mówiona, bo już oni weszli, już nie chciałam przy nich mówić, a poza tym nagrałam już tak raz. Tylko okazało się, że mój mikrofon został rozładowany, więc muszę go naładować, a teraz też jestem bez niego, dlatego może trochę ciszej. Pokazałam Wam tą kawkę, różne smaki były wczoraj, jak byłam w Biedronce i nawet widzieliście chyba, tak, bo coś tam nagrałam w Biedronce i ja sobie wzięłam o smaku tym mm, szarlotki z cynamonem, ale nie będziemy dzisiaj testować, bo dzisiaj mam absolutnie nie mam ochoty na to, idę zaraz do pokoju trochę poleżeć, bo coś mnie w brzuchu kręci, wierci w ogóle. Znowu jest ta beznadziejna zmiana czasu. Nie rozumiem, po co to. Jesteśmy w Polsce, a nie ktoś inny ustalił i my musimy się do tego stosować bez sensu.
Nie rozumiem tych zmian czasu, uważam za beznadziejne i tylko szybciej się robi ciemno i moje dziecko wraca o szesnastej pięćdziesiąt pięć, kończy lekcję, o siedemnastej i już będzie niedługo ciemno. Przez tą dziwną zmianę czasu. Co z tego, że rano będzie widniej? Nie rozumiem tego totalnie, beznadzieja. I ja przyszłam tutaj też, żeby się pożegnać z wami, wiecie co? Później sobie zrobię herbatkę, bo kupiłam pomarańcze, a zresztą co widzieliście. Byłam też u mamy wczoraj i coś tam dzieciaki pobzikowały, wariowały, widzieliście, i nawet zapomniałam cokolwiek nagrać. Tak to jest, jak się gdzieś jedzie, to potem się okazuje, że się nic nie nagrało, bo no jednak to wiecie, rodzina to rodzina, nie, nie pokazujemy to wszystkiego. Dobra, rozłączam się e, i co? I e, do zobaczenia. Do zobaczenia. E, trochę tych folii, holi się nazbierało, bo też haul z Shein czeka już taki zaległy, dłu-, większy, mniejszy, jeden do nagrania, więc nie wiem, jakaś taka przeplatanka będzie, po prostu haul, potem jakiś vlog, potem znowu haul, nie wiem, zobaczymy. E, też była fajna promocja, pewnie widzieliście na Sinsayu. Znaczy jak ja to nagrywam, to jeszcze jest, chyba jeszcze nie wchodziłam, mam nadzieję, że jest, bo było minus trzydzieści procent na niektóre wybrane artykuły, więc bardzo się opłacało, bo na przykład skarpetki kosztowały po osiem złotych, jakaś tam bielizna po sześć złotych, bluzki z długim rękawem dla dzieci po osiem złotych z kawałkiem, także bardzo fajne ceny. No i co? Ja się przymierzam do tego, żeby coś zamówić, właśnie takie bieliznowe, bo ja skarpetki, bo zamawiałam Oskarowi wszystkie za duże, wszystkie za duże, oj ten kurde. No i to dziwnie wygląda, jak mam piętę, wiecie, do kostki, za kostkę, przy kostce, Wysoko, na wysokości kostki. No, no i co? Oczywiście to nie ucieknę, jak mu rośnie, no ale póki co chodzi dalej w za małych, albo za dużych. <laughs> Trzeba być takie pośrodku. Dobra, myję podłogę, bo już tam ogarnęłam. Chcę to zrobić, żeby później usiąść sobie. Ziemniaki mam obrane, surówka gotowa. Widzieliście zresztą co? Schab wyklepany, uklepany, tylko panierować. Chcę sobie posiedzieć, bo naprawdę coś mi w brzuchu wierci. U nas była grypa żołądkowa. Yy, nie, to nie była grypa żołądkowa, to była rota. I zastanawia mnie jedna kwestia. Ale to dobra, może na inny temat, bo o, do, jeśli chodzi o szczepionki. Ale to już nie dzisiaj, bo ja idę poleżeć, także do zobaczenia. Pa, pa, miłego dnia. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu.
Dobry!
Mama co robi? Robi naleśniki na śniadanie z dżemem malinowym, bo zostało mi trochę ciasta z wczoraj, także dosmażam.
Będę robić.
Oskar już przyszedł i pyta się, gdzie jest obiad. Mamy godzinę dziewiątą dziesięć po przestawionym czasie.
Obiad!
Obiad, jeszcze nie ma obiadu, mama naleśniki smaży. Pierwszy naleśnik oczywiście dla ciebie, a Oskar chodzi boso. Mamy ładną pogodę, także stwierdziłam, że dobrze, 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 że y, odezwę się do Was.
Obiad! Obiad!
Obiad, jaki obiad, jaki obiad. Czekajcie, muszę tutaj wyjąć łopatkę do przekręcania naleśników. Zostaw to! Dawaj to. Dawaj to! No i co, i muszę się pozbyć tych kwiatków, bo one, zobaczcie, jakie brzydkie się zrobiły. Może Nicole, jak się uda, to po drodze ze szkoły urwie mamie. W sumie nawet nie wiem, gdzie one rosły, chyba gdzieś, e, gdzieś przy ulicy. No ale takie brzydkie już. No dobra, pierwszy naleśnik dla ciebie, ale ty odejdź stąd. Dobra, smażę. Wraca się później.
Okej, chwila przerwy, bo wiecie, sprzątam, przeglądam, układam i tak dalej. Zrobiłam sobie drugą kawkę, jest już późno, słabo mnie widać, ale nie mam statywu, nie chciało mi się brać. Um, obiadu nie robię. Cicho mówię, bo, bo cicho mówię. Wiadomo, jak to jest, jak się ma dzieci, to się nie drze, jak śpią. No. E, miałam co innego porobić, jak będzie spała, okazało się, że coś innego musiałam porobić, więc tak piję drugą kawkę i jest trzynasta. Ojejku, dopiero? Mam wrażenie, że później. Już mi się raz obudził, pewnie, pewnie zaraz się obudzi. Ym, tak sobie na chwilę usiadłam. Przyniosłam sobie pudełko, mleko przyniosłam, muszę gotować kaszę. Ym, przyniosłam zapas moich miseczek, bo kiedyś jak kupowałam, to kupiłam więcej, ale wszystkich nie wyjęłam yy, i były w pudle. No i dzisiaj je wyjęłam, bo została mi tylko jedna. Yy, to może takie przedpotopowe ktoś powie, no ale takie kiedyś kupiłam i, i takie mam i, i lubię z takich jeść i, i na razie takie mam, jak będę potrzebować, to sobie kupię, yy, a takie mam i, i, i podobają mi się takie typowe kokilki. Yy, no, więc wytłukły mi się, wytłukły, no i ja, i dzieci, po, po, pobiło się po parę, przez te parę lat. No a miałam w zapasie raz, dwa, trzy, sześć, więc yy, no, bo nie miałam, powiem wam, że tylko jedno i tylko takie kolorowe, ozdobne miseczki, więc to sobie poprzynosiłam i przyniosłam sobie puszkę. Yy, ona co prawda jest taka świąteczna i na pierniczki. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Czekajcie, zatrzymam tylko i już wam przynoszę. Już ją mam. Ona stoi pusta, nie jest za duża, jest taka niska, więc tam spokojnie mi wejdzie, chociaż ja nie lubię tam naustawianych rzeczy, no ale cóż zrobić. Na razie tak musi być. Więc tutaj powsadzam sobie moje grzyby suszone, bo jeśli chodzi o pierniki, które będziemy robić w tym roku, bo to, o, to jest tradycja nasza. Zresztą Nikola się bardzo cieszy, lubi to robić i Oskar myślę, że też będzie miał fajną farajdę, tylko trzeba kupić dużo lukrów, więc w tym na pewno nie będę trzymać, a tu włożę grzyby. Kupiłam te pudełeczko chyba w Teddy, nie wiem gdzie. No, nieważne, gdzieś takie metalowe, więc tutaj będą grzyby, mam w takich plastikowych, a nie mam jeszcze żadnego słoika, więc może jak będę gdzieś w Pepco czy coś, to sobie kupię słoik, taki, wiecie, zakręcany.
Mm, taki na makaron jak jest, no bo tam dużo wchodzi grzybów. A póki co będę miała w tym, żeby w tamtym nie trzymać, bo jednak jakoś mam wrażenie, że no nie wiem, wiecie, ja już Wam o tym mówiłam. No właśnie, więc to teraz sobie poprzestałam, ale to to mogę zrobić jak młody wstanie, więc chwilę usiadłam, bo namachałam się, namachałam się i w końcu wczoraj zamówiłam kalendarz adwentowy, moi drodzy. W końcu zdecydowałam się, zamówiłam. Ym, no, więc powoli szykujemy się do vlogmasu. Kto czeka na vlogmasy? Pamiętam ten jeden tekst, głupia ekscytacja. <laughs> Dla kogo głupia? Dla głupia, a dla mnie nie jest głupia. Uh-huh. Nawet już zastanawiałam się, powiem Wam powoli, zastanawiam się nad tematem intra, które oczywiście jak zwykle ja stawiam na to, że będzie bardzo proste, krótkie i bez sensu, bo ja wiem, że niektórzy fajne nagrywają w ogóle, ale to i tak potem zostaje pomijane, co nie? Więc jakiś tylko urywek, jeszcze nawet nie wiem gdzie. Widzicie, a wiem gdzie. Tak pomyślałam sobie, że może po prostu intro nagram w jakimś sklepie. W okoliczności yy, świątecznej. <laughs> Zobaczymy. A może zrobimy jakieś intro w, w przymierzalni, czy w stylu mierzymy coś takiego przed świętem. Ale nie wiem, nie zdradzam, zobaczymy. Pojadę, jak pojadę któregoś dnia, to zobaczę. Coś tam nagram kilkusekundowego, nie wiem, maks chyba dziesięć sekund to jest maks, maks, maks. No najlepiej to takie pięciosekundowe. No jednak intro też świąteczne fajnie jak jest we vlogmasach, bo to wprowadza nas w, w stan vlogmasa. Yy, no i, i dobrze, że już mam ten kalendarz z głowy, bo, yy, bo tak fajnie właśnie jak jest okienko, jak się otwiera. Ja też do tego się przyzwyczaiłam i powiem Wam, że nawet gdybym nie otwierała, nie nagrywała vlogmasa, to i tak bym chyba sobie kupiła kalendarz adwentowy. Jeszcze muszę kupić tylko Nikoli, chociaż Nikola chciała, powiem Wam, żebym ja sama jej zrobiła, ale nie, ja nie mam do tego głowy. Ja nie mam do tego czasu, pamiętam ile to czasu mi zabrało i, i, i w ogóle jeżdżenie i w ogóle e, wtedy co je robiłam, a wtedy miałam dużo czasu, tylko że ona była w szkole i ja mogłam sobie pozwolić na to, żeby jechać do sklepu, jak ona jest w szkole, w przedszkolu. E, a teraz tego czasu nie mam, a z młodym to jest tragicznie czasem jeździć, więc jak nie muszę, nie jadę. No. E, no właśnie, dobra. Kończę tą kawkę. Chciałam się zabrać może trochę też za tego laptopa usiąść. Muszę poobklejać te naklejki, podklejać, bo na tych miseczkach są naklejane naklejki od spodu i po bokach. Ale i poro- muszę porobić właśnie porządki też w szafkach, to też mi tak już chodzi, poukładać. Yy, no. Niby się wydaje, powiem Wam, że naprawdę tego wszystkiego mam sporo. Yy, jakichś tam szklanek i w ogóle talerzyków, ale czy tam misek, chociaż wiem, czy tak talerzyków. Ale to tak, wiecie, jak się używa dla czterech osób, to nie potrzeba dużo. Cztery szklanki, cztery komplety sztućców, cztery talerzyki, czy tam cztery miseczki, ale potem przychodzą co do czego święta, To brakuje mi tego, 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 tego. Dobrze, że już mam te miski okupione, no bo nie miałam naprawdę, potłukły mi się. A przecież wam też nie nagrywam, nie? Jak mi się coś zbiło, tak jak ostatnio. Otwieram szafkę, przechyliło mi się wino. Jak nie cholera, pękło. To szkło pękło. To nie spadło, ono po prostu leżało, stało i się przekręciło, przechyliło, przewróciło. No, coś tu się klei. Tutaj Oskar mój i tak robił na ściany, że ściany były niedawno malowane, tu obskrobał farbę, tutaj ubrudził, więc ostatnio go złapałam, jak ołówkiem porysował w ściany. Ja się nie dziwię, jak widzę u kogoś ściany porysowane. Są osoby, co po prostu się dziwią i o matko, widocznie nie mają dzieci. Albo mają takie grzeczne dzieci, że siedzą i nic nie robią, no to spoko, ale dla mnie to jest normalne, jak widzę jakieś odciśnięte dłonie w domu, w którym są dzieci, czy coś pomazane, czy coś oderwane. No, no, tak to jest z dziećmi. Oczywiście wzięłam gumkę, to pozmywałam wszystko, co się dało. No ale dobra. Dzisiaj go założyłam, jak ja czekoladkę, miał rękę tak i tak sobie robi. Pum, pum, pum. Nieraz jak oglądam na TikToku i jakaś dziewczyna prowadzi live'a i tam widzę z tyłu pomazane długopisem czy kredką coś, czego się nie da zmyć. I komentarze. No, pomalowałabyś, ale brudne, syf, ściany pomazane. Sobie myślę, człowieku, czy ty masz dzieci? Ja wiem, że, ty, że można to zmyć, ale nie wszystko się da. A codziennie malować ściany? No to najmądrzejsze osoby to są takie, które nie mają dzieci. Albo ich dzieci są mega, mega grzeczne, nic nie robią, siedzą cały dzień z kredką w ręku i nic nie robią. No, no, no to spoko, jak takie są dzieci, no to zazdroszczę i nie zazdroszczę, bo to różnie z tym bywa. Jest za grzeczne, to to może się okazać, że jednak coś temu dziecku dolega. Jak jest niegrzeczne, to chociaż widać, że <laughs> łobuzuje. A, dobra, nieważne. Bo zaraz wejdę na jakiś głupi temat i zaraz znowu mnie tutaj ktoś zjedzie. Każdy ma, wiecie. I coś chciałam jeszcze powiedzieć, że um, chyba a propos kalendarza, już nie pamiętam. Skaczę z kwiatka na kwiatek. Dobra, idę, więc tak się namachałam, nadźwigałam się dzisiaj już niektórych rzeczy. I tylko przekładam z szafki na komodę, z komody chowam, potem y, mam czysto, znowu bałagan. Znowu się tam zrobiła piramida rzeczy. Oh, dobra, usiądę, chwilę jeszcze dopiję tą kawę i zmykam. No więc y, super, że zamówiłam ten kalendarz. No ten chyba, który chciałam. Przeglądałam, wiecie co, te kalendarze są tragiczne. Yy, I tak wydaje mi się, że troszkę przepłaciłam, mogłabym poczekać na później, ale stwierdziłam, że dobra, niech będzie. I tak miałam fundusze na to przeznaczone, yy, także w sumie z portfela mojego nie wyszło, tylko z LetiShops prze, przez, przesłałam. Jeśli używacie LetiShops, w opisie macie link i tam jest opisane co i jak, nie chce mi się opisywać, yy, ale to jest fajna opcja, właśnie teraz zamawiałam na Allegro część prezentów, więc yy, od razu cashback na konto przed okresem świątecznym właśnie to się opłaca, bo
Allegro. Sinsay teraz ma, miało, nie wiem czy jeszcze ma, podwójny cashback, więc, więc fajnie, opłaca się. I tam już mam dobrą sumkę, więc zamówiłam. Nie będę Wam pokazywać, ale pokażę Wam jedną rzecz, którą jeszcze domówiłam, która mi się skończyła i dawno miałam ją kupić. Ile ja nagadijam? Kamila, ogarnij się, dobra. Tak więc dajcie znać, czy się cieszycie, że niedługo są vlogmasy. Czy się nie cieszycie? Bo ja się cieszę. Lubię ten okres przedświąteczny. Będziemy robić pierniczki. Mam zamiar w tym roku, ale nie wiem, czy mi wyjdzie, bo to nie jest tak, wiecie, hop siup, zrobić świąteczne karteczki sama. Muszę zebrać adresy, bo w tamtym roku chyba coś poszło nie tak i nie miałam czasu. Tak, mały był, bardzo mały i miałam czasu chyba na wysyłanie za bardzo kartek, chyba jem do jednej osoby wysyłam. Chyba do Madzi tylko. Yy, a propos Madzi, to Vlogtober prowadzi Życiowa Pani, zerknijcie sobie. Ja wieczorami czasami nadrabiam filmy. Yy, jak usypiam małego na kolanach, kiedy on z tego wyrośnie, tak a propos, to nie wiem sama. No więc yy, chciałabym zrobić sama karteczki świąteczne. Może by Nikola by mi pomogła też i tak powysyłać. Chociaż mam ładne kartki, ale tak może bym... No, zobaczymy. No nie, nie wiem, ale na pewno będziemy robić pierniczki, muszę kupić dużo lukrów, bo mój syn będzie tutaj chciał robić pierniki. Ja tak za bardzo pierników to tak osobiście niekoniecznie lubię jeść, tylko te, ta, lubię takie, wiecie jakie? Te takie, yy, można kupić w Biedronce w mlecznej czekoladzie albo w gorzkiej. O, w mlecznej czekoladzie ja bym zjadła do kawy. Muszę sobie kupić takie duże są te pierniki. Może chemicznej w ogóle, ja może tak, ale mi bardziej smakują niż takie robione, no wiem. Ja je robię ze względu na to, żeby dzieci miały ciaki, żeby Nikosia i żeby Oskarek, no teraz on, żeby mieli taką frajdę i żeby pamiętali, że przed okresem świątecznym, przed świętami robimy razem pierniczki, nie wiem, razem coś gotujemy, pieczemy, robimy, rysujemy, no tak, tak, po prostu, dobra, bo się nagadałam.